Bardzo dumna się poczułam, oglądając ten spektakl z tradycji własnej. Bardzo. Jestem zauroczona, zachwycona ruchem, barwą, scenami, plastycznością, wykorzystaniem maszyn rolniczych. Ta wielka na pomarańczowych kołach, znak tak, koło czasu, znak czasu, symbole, Bóg Ojciec, szatan, anioł, Bóg, który stwarza świat, ale maszyna rolnicza to jest właściwie z takiej kopaczki, ungarki, mniej więcej, prawda? Cudowny pomysł na wóz, no niech będzie to wóz na czterech kołach, taka platforma, który stawał się jakże nośnym miejscem, przestrzenią. Stół, który jest no, łożem, miejscem rodzenia kobiety w bólach. Właściwie tam się same kobiety, te młode dziewczyny jako akuszerki. Cudowny ten moment żeński bardzo, kiedy one są takie zafrapowane, zatroskane, biegną, to w ruchu jakby stają w takiej ekspresji, dzbany wody, trzeba wymienić, trzeba podać, życie idzie, biała pielucha wykręcana, rodząca kobieta przy niej też ją łagodząca pięknym gestem takim ściągającym jakby ból cierpienia życia. Jedno dziecko, które wreszcie słyszymy płacz dziecięcia i dziewczyna, która cudownie je od matki bierze, niesie do świata, do ludzi, z radością wielką, zobaczcie, narodzone. I potem, to też jest niesamowity kontrast, ten taniec ma, w ogóle spektakl jest przepiękną jakąś apoteozą tańca życia, śmierci, ruchu. To się jakby pary też taneczne, one są cudowne. Dziewczyny w takiej gibkiej, ale też takiej jakby no, dostojnej pozie oplatają mężczyzn, kobiety, mężczyźni, kobiety to trochę jak dzikie wino, czy w ogóle no, jedność dwojga, tak bym określiła.